Jak myślicie, jak ważny jest dobry plan dla rozwoju Twojej postaci, żeby odnieść sukces po-, postacią? Dowiesz się tego w dalszej części filmiku. Siemanko, Diablomaniacy, z tej strony Tomas. Witam Was bardzo serdecznie. Nagrywam dzisiaj drugi odcinek serii Poradnik dla początkujących. Będziemy dzisiaj mówić o planowaniu rozwoju postaci. Jest ona według mi-, według mnie jedną z najważniejszych rzeczy, żeby odnieść jakiś fajny sukces postacią, żeby fajnie się nią grało i ym, cieszyć się grą, ponieważ jeżeli będziesz robił wszystko y, tak, jak, jak, jak będzie się toczyło, a nie, a nie zaplanujesz sobie czegoś, no to efekty będą, efekty będą takie sobie moim zdaniem. A jeżeli sobie wszystko zaplanujesz, to efekty mogą być bardzo, bardzo fajne. Pierwszą rzeczą, którą bym zaplanował, to jakimi skillami będziemy grać podczas całej gry. Czyli jeżeli wybra-, wybraliśmy sobie postać, tak jak w pierwszym filmiku wy-, wybiera, wybieraliśmy postać, jakieś tam ustawienia robiliśmy, jeżeli mamy to zrobione, no to po wyborze postaci teraz planujemy. I zaplanowałbym, jaki wybieramy skill początkowy, jaki build. Jaki build i jaki skill początkowy do tego. Czyli jeżeli gramy na... Ja tutaj wybrałem sobie build na pułapki. Będę omawiał każdą postać później po kolei w, w oddzielnych filmikach. Każdej postaci poświęcę filmik. Dzisiaj tylko tak po prostu instruktażowo to, ta zabójczyni będzie służyła, więc tutaj jest zabójczyni na pułapki. I y, skillem początkowym będzie y, ten ślad ognia. W pierwszych kilku levelach y, używałem tego uderzenia. On jest akurat fajnie synergicznie połączony i dodaje damage jeden drugiemu, ale od dwunastego mniej więcej do trzydziestego poziomu będę na pewno używał tego śladu ognia. Jest to super, faj-, super fajny skill na początek. I dla każdej postaci polecałbym Wam wybrać sobie taki skill yy, na początek, ponieważ dlaczego tak musimy zrobić? Jeżeli byśmy dodawali po jednym skillu do trzydziestego poziomu, żeby dojść tutaj, byłoby nam bardzo, bardzo ciężko. Dlatego, że te skille na przykład są słabsze, nie, nie zapewniają takiego komfortu gry jak, te, jak ten skill. Dlatego przy trzydziestym, czterdziestym levelu i tak u Akary zrobimy sobie reset.
Na początku normalu i prze, wszystkie skille przeładujemy już tutaj, tak? U Akary. Robimy sobie reset i to jest zaplanowane, tak? Na początku normalu robimy sobie jeden reset, będziemy sobie atrybuty też przeładowywać i tak dalej, i tak dalej. Więc skille sobie przy okazji też y, przeładujemy. Czyli na początku planujemy skill początkowy jakiś do walki do trzydziestego poziomu. Później wszystko ładujemy w ten skill taki docelowy, którym głównie na, nasz build się głównie będzie opierał, czyli ja tutaj będę wartownika błyskawic stawiał, a dodatkowo wartownika śmierci, żeby wybuch zwłok robił. I jeżeli, kiedy dojdziemy już do piekła, musimy się zastanowić, czym będziemy zabijać odporności na błyskawice. Jeżeli tutaj wyzerujemy ogień i będziemy mieli tylko te dwa skille zmaksowane, no to musimy zaplanować, yy, czym będziemy zabijać yy, niewrażliwość na błyskawice. I yy, ja tutaj od razu mam w planie, że najemnik będzie yy, fizycznymi zabijał yy, jakiegoś jednego potworka i będzie wybuch zwłok się robił. No to jest taki główny plan, ale jeżeli już wymaksuję, yy, wymaksuję sobie yy, te błyskawice, tutaj mam, za, y, musimy też zaplanować, jakie pasywne skille będziemy dodawać. Ja tutaj sobie wybrałem zwiększoną szybkość, zniknięcie i mistrz cienia. Bloku y, nie będę używał szponami, ponieważ będę grał z tarczą. Od razu tu też mam zaplanowane. Sztuk walki od razu nie, da, nie dam nic, więc jeżeli zmaksuję już te błyskawice, to z, znowu na helu wrócę trochę do tego ognia, żeby tego jednego potworka zabijać pod wybuch zwłok. Czyli najemnik będzie go killował i ten ogniem będę tam działał trochę. I to jest taki plan. Pierwszy skill do trzydziestego poziomu, na cały koszmar i główny skill taki docelowy i na piekło, czym zabijamy immuny. To jest właśnie planowanie i jeżeli mamy to zaplanowane, to dużo łatwiej nam się później realizuje to wszystko. Realizuje się ekspienie przede wszystkim, bo jest właśnie duża różnica. Na przykład musimy sobie podzielić naszą postać na cztery rodzaje. Czy gramy na single player, czy gramy na multiplayer i czy gramy na, na softcore, czy gramy na hardcore, bo duża jest różnica, kiedy gramy na softcore na Battle kropka necie i praktycznie ktoś nas może tylko przeprowadzić do piekła i musimy tylko sobie wybrać skille, które dodajemy i atrybuty, które dodajemy, A duża jest różnica między postacią hardcore, która musi grać single player i musi sama zabić wszystkie potwory i sama wyfarmić wszystkie itemki. Więc y, musimy od razu mieć plan, czy, y, czy jeżeli gramy na y, softcore, no to nie musimy się tak zagłębiać w obronę na przykład, czyli nie musimy tutaj tak dużo w żywotność dawać, nie musimy, da- nie musimy bloku robić na zręczności, nie musimy itemków do defensu tak zakładać, tylko bardziej ofensywne i to musimy zaplanować. Jakie itemki będziemy zbierać i zakładać. Jak będziemy, boost, jak będziemy boostować level. I tu jest właśnie duża różnica między tymi rodzajami, czy gramy na Battle kropka necie, czy gramy na single player, czy gramy softcore, czy gramy hardcore. Trzeba zaplanować, jeżeli gramy na przykład na single player, jakie itemki będziemy, w jakie itemki się będziemy ubierać. Ja oczywiście polecam moją starą taktykę na słowa runiczne i one są świetne na normal i koszmar, czyli sobie planujemy, że od razu normal i koszmar będziemy grać w słowach runicznych i od razu planujemy, jakie runy potrzebujemy wyfarmić na hrabinie na normalu, jakie runy potrzebujemy wyfarmić na hrabinie na koszmarze. Na siedemnastym levelu mamy już Tal Eth, czyli na normalu ją farmi, farmimy hrabinę, żeby zdobyć Tal Eth. Później na piątym akcie od, z questa do, dostajemy te runy Ral or Tal. Mamy jeszcze takie fajne słow, słówka runiczne jak... Yy, ja mam tutaj skrzynkę ze starej postaci plugi, więc mogę tutaj Wam pokazać parę rzeczy. Mamy takie słowo runiczne jak wiedza, czyli na, to będziemy na, na koszmarze już, na początku koszmaru możemy wyfarmić sola, bo to jest troszeczkę wyższa runa. Ord Sol. Yy, ducha od razu zaznaczę, że od razu zaznaczę, że mm, to jest yy, tylko na plugi słowo i na Battle kropka necie. Nie można go na single player używać yy, takim zwykłym. I miecz wypada od początku koszmaru, więc yy, musimy sobie zaplanować, że na pierwszym akcie koszmaru zdobędziemy ten miecz. Może się udać wcześniej go zdobyć, ale na piątym akcie normalu, ale trzeba zaplanować, że na pierwszym akcie koszmaru już go musimy mieć. Yy, to jest oczywiście dla postaci czarujących.
Na przykład dla najemnika, który jeżeli mamy postać czarującą, no to świetnym słowem jest olśnienie. Ral Tirtal Sol. Też raczej na koszmarze go będziemy wyfarmiać, ale to jest dla postaci, które manę potrzebują. Chociaż bardzo fajnie się sprawdza dla większości postaci. Jedną, jedyną postacią, którą używałem innej rzeczy, to jest nekromanta na wybuch zwłok, no to wtedy słowo Amtir używałem, żeby mieć krytyczne uderzenie. Dla na przykład y, Amazonki robimy takie słowo jest y, ostrze edge, o, tam jest y, y, Tirtal Amn, Tirtal Amn, jeżeli dobrze nie pomyliłem kolejności, i tam jest y, mm, aura ciernie, bardzo fajna. Jeżeli właśnie gramy postacią y, w zwarciu walczącą typu barbarzyńca, paladyn, to polecałbym słowo na dwie dziury Amtir. Jest tam siedem procent wykradania życia i dwadzieścia pięć procent na druzgocące obrażenia. I tak, to ta taktyka na słowa runiczne musimy sobie, ja zamieszczę link pod filmem do y, strony, gdzie są opisane słowa runiczne i tam możemy sobie zaplanować, które runy gdzie wyfarmimy, jakie bazy potrzebujemy pod to, bo, bo zawsze jest baza potrzebna, to jest na przykład baza pod słowo runiczne tam grif, nie grif, tylko nie, to pod ducha, ale to fazowe ostrze to za, za mocny miecz. Tutaj jest długi miecz na cztery sokety, tylko tu jest już, już włożone słowo. Tutaj mamy na przykład y, jakieś tam, można robić dziury i, i później robić bazy, ale wróćmy do tematu. Planowanie zdobywania itemków, czyli do końca koszmaru musimy, yy, możemy spokojnie na słowach runicznych jechać, a na końcu koszmaru polecałbym już do buildu yy, zacząć szukać sobie swoich jakichś tam, kupować lub szukać, yy, w zależności czy grasz na Battle kropka necie czy nie, yy, itemków, które potrzebujesz. Czyli jakichś mocniejszych na defense, yy, jakichś yy, wyfarmionych po prostu, najlepiej na koszmarze, żeby na piekle jakoś dawać radę, tak? Yy, pokażę może, pokażę może moją Amazonkę, yy, jak yy, na plugi, jak, jak tutaj to rozwiązałem, yy, jakie yy, itemki poznajdywałem yy, Akurat tutaj tak wyszło, że y, słowem runicznym na piekle, którym używałem, jest dym. Nie musiałem tutaj, musiałem wyfarmić runk, runkę Lum. O, to był mój cel, wyfarmić runkę Lum, czyli miałem plan tą, yy, i runkę Ko do yy, łuku, żeby zrobić harmonię, co jest świetnym słowem runicznym, też dla Amazonki. Akurat tutaj są dwa słowa runiczne, ale są też na przykład sznuruszu, bo to jest hardcore postać, yy, obrażenia zmniejszone, wykradanie życia, maska Talarasza, wykradanie życia, życie, resy. Tutaj amulet, y, życie, mana, resy, jakieś obrażenia. Y, kruczy lód, zręczność, mana, absorpcja zimna, nie można zamrozić, skuteczność ataku, świetny ring. Tutaj y, szybkość ataku, druzgocące i wykradanie życia, szybsze chodzenie, odporność na ogień, maksymalna odporność na ogień. No i takie już lepsze itemki potrzebujemy na piekło, żeby to jakoś, yy, musimy sobie je zacząć farmić. Polecam Wam farmić yy, Radę Kurast na koszmarze. Ja bardzo dużo znalazłem. Można, można farmić yy, oczywiście yy, Mephisto na koszmarze, bal runy na koszmarze robić sobie i też tam może coś fajnego powypadać. Ale żeby wejść na piekło, musimy sobie zaplanować, że musimy być dosyć dobrze już ubrani i mieć dosyć dobre resy. Ja tutaj mogę Wam pokazać swoje resy. No nie ma niby szału, ale na ogień mam osiem pięć, na zimno trzydzieści cztery. Trzeba pamiętać, że mam kruczy lód, który bardzo dużo absorbuje zimna. Błyskawice czterdzieści dwa, trucizny dwadzieścia dwa, więc ta postać przeszła sama piekło. Całą grę, yy, całą grę pokonała. Więc jakoś się to udało. A to jest hardcore single player, więc nikt mi tutaj nie pomagał i grałem tylko tym, co znalazłem. Więc tak, itemki musimy sobie zaplanować, jakie zdobędziemy. Następnym, następnym wyborem, jaki musimy dokonać, jest wybór najemnika. Ja tutaj akurat używam najemnika z obroną. Jest on na drugim akcie zawsze, ogólnie najemników z drugiego aktu z aurami bym polecał, ale tutaj jest y, z obroną najemnik. Kurczę, nie pamiętam jaka była walka i atak na piekle, ale y, mogę wam powiedzieć, że na, o, na normalu jest też ten sam najemnik z obroną, który dodaje y, tutaj y, obrony, przez co potwory nas słabiej trafiają.
Na normalu. Na normalu jest też skuteczność ataków, skuteczność ataków w najemniku z atakiem i w walce jest modlitwa, czyli takie leczenie. Na koszmarze jest typowa aura dla postaci takich fizycznych walczących w zwarciu, czyli moc w na, z najemnikiem z y, atak. I chyba jest ten święty chód na koszmarze w walce. Nie pamiętam, czy on jest na koszmarze, czy na piekle. Można to sobie sprawdzić. Chyba, kurczę, nie mam linka do tego, jak, gdzie się sprawdza, który najemnik jest. Można oczywiście prze-, przetestować szybko, która aura jest jaka. Oczywiście polecam dla postaci hardkorowych bardziej defensywne aury, a dla postaci hardkorowych bardziej defensywne aury, a dla postaci softcore'owych bardziej ofensywne aury. I to jest taki mój, mój, moja porada. Czyli mamy wybrane, jakimi skillami będziemy grać, jakie itemki będziemy zakładać. O, tutaj jest jeszcze przykład, jakimi skillami będziemy grać. Na początku na Amazonce grałem tym skillem, seryjne, seryjne, yy, seryjny strzał. Później zrobiłem reset. Grałem yy, tym skillem, wymiatanie, a na piekło już się ustawiłem tak, żeby yy, walczyć strzałą zamrażającą na wszystkich, na wszystkich, którzy nie mają zimna, a strzałą kierowaną yy, zabijam wszyst-, wszystkich, którzy mają niewrażliwość na zimno. Taki był tutaj plan na Amazonce na Uki. Tutaj wybrałem sobie, że tutaj y, dużo w Walkirię dodaję, trochę w to, trochę w to i tak było ze skillami. Słowa runiczne oczywiście używałem skradanie się, używałem wiedzę, używałem mm, tego słowa edge, ostrze. Tak, także tutaj z tej perspektywy tą Amazonkę Wam mogę pokazać. I teraz przeszedłbym jeszcze raz na zabójczynię i pokazał, jak, jaki jest plan na ekspienie. Czyli i tutaj znowu pojawia się ta, ta różnica między postaciami softcore'owymi na Battle kropka necie, a hardcore'owymi na single player i ogólnie między single player a multiplayer. Jeżeli grasz postacią softcore'ową na Battle kropka necie, to całkowicie możesz odpuścić jakiekolwiek tam planowanie normalu i koszmaru, i jakieś ubieranie się, wy-, wymyślanie skilli, tylko możesz od razu docelowy skill dodawać i, i ktoś cię przeprowadzi z ekipą, pójdziesz, spróbujesz przejść, jak zginiesz, to nieważne. A jeżeli grasz na hardcore, tak jak ja, to musisz zabić każdego potwora sam, musisz wszystkie itemy wyfarmić sam, więc tutaj mój plan musi być bardzo szczegółowy. I jak się, jest duża różnica między boostowaniem expa na single player, a duża różnica między jest na Battle kropka necie, bo na Battle kropka necie mogą ci ludzie pomóc i grasz z ludźmi. I teraz powiem, jak boostuje się postać na Battle kropka necie. Od pierwszego do piętnastego poziomu chodzisz na tak zwane Tristram Runy, czyli z ekipą wbijasz na Tristram, zabijasz wszystkie potworki i wychodzisz. Od pierwszego do piętnastego poziomu. Od yy, piętnastego do dwudziestego chodzisz na grobowce tutaj na, kanionu, na kanionie Maga. Od dwudziestego do dwudziestego piątego grasz y, krowi poziom na normalu. Od dwudziestego do dwudziestego czwartego grasz krowi poziom na normalu. To musi ci ktoś pomóc już. Tutaj musisz sobie znaleźć jakiegoś kolegę, który ma już mocną postać i to ci pomoże zrobić. Chociaż można gry spotkać, gdzie, gdzie ktoś komuś po prostu pomaga i, i można wejść. Na dwudziestym czwartym poziomie zabijasz starożytnych na normalu i wtedy chodzisz już na, chodzisz już na balruny na normalu od dwudziestego piątego do czterdziestego poziomu. Wtedy robiłbym ten reset skilli. Wtedy robiłbym ten reset skilli, czyli przestawił się z, z tego mm, początkowego skilla na ten docelowy. Atrybuty też bym po, poustawiał inaczej, tak żeby yy, już yy, pod te itemki, które niedługo będę zakładał, czyli na przykład jest taki przykład, że tutaj yy, będę miał yy, ducha w, w monarch, w, w tarczy monarcha, ona potrzebuje sto pięćdziesiąt sześć siły, więc muszę sobie już przy tym resecie na, na, yy, na normalu już, trosz, już planować powoli te atrybuty, jak tutaj rozkładać. Można też zrobić drugi reset na końcu koszmaru lub przy trzecim resecie yy, sobie wszystko poustawiać. Yy, masz trzy do wyboru na normalu, koszmarze i piekle, więc można sobie to wszystko poustawiać. Można sobie trzy razy przestawiać skille i atrybuty, ale trzeba mieć jakiś mniej więcej plan, jak to zrobić. I jeżeli skończysz normal, to od razu idziesz do, yy, od razu możesz na Battle kropka necie, może cię ktoś przeprowadzić od razu do piątego aktu yy, na koszmarze, zrobić starożytnych i na czterdziestym pierwszym poziomie wskakujesz na bal runy na koszmarze i możesz yy, Do siedemdziesiątego nawet piątego poziomu dobić poziom i tutaj bym się na, na przykład zatrzymał i zaczął farmić na hardkorze, a na softkorze może ci ktoś znowu przeprowadzić całe piekło i możesz dostać jakieś itemki i już realizować swój build yy, na piekle, tak? Jednak teraz opowiem trochę o taktyce boostowania na single player przy, przy yy, softcore, przy hardkorze, tak jak ja. Ja muszę oczywiście sam sobie zabijać bossów i po prostu nie robię tych Tristram Runów na normalu za bardzo. Biegnę po prostu do Andariel, zdobywam gdzieś około siedemnastego poziomu, czy tam szesnastego. Później wchodzę normalnie na drugi akt, bie-, biegnę samemu i gdzieś do star-, przechodzę drugi akt, przechodzę trzeci akt, przechodzę czwarty akt, samemu wszystko i na czwartym akcie muszę mieć na przykład zaplanowane, że, że muszę mieć więcej rezistów, ponieważ Diablo może mnie może zabić i tą tarczę pasowałoby już mieć z resami. Czyli muszę dobić gdzieś dwudziesty pierwszy poziom, jakieś resy sobie zapewnić. No i yy, przechodzę starożytnych gdzieś tam na trzydziestym poziomie i do czterdziestego yy, chodzę sobie na balruny. Później wchodzę normalnie na koszmar i realizuję ten sam plan, czyli wszystko, wszystko przechodzę samemu. Bardziej tutaj skupiam się na single player, na itemach, żeby mieć odpowiednie itemy i odpowiednie statystyki w grze. Także tak by wyglądało mniej więcej ekspienie, czyli planowanie sobie wyekspienia postaci. Duża jest właśnie różnica między Battle kropka netem a single player. Na Battle kropka necie może Ci ktoś pomóc, a na single player musisz wszystko zrobić sam, więc musisz się skupić bardziej na itemkach, zaplanować sobie bardziej itemki. Ja tutaj, jak widzicie, już na przykład y, jestem na drugim akcie, czekam, mam na, na siedemnasty poziom już znalazłem sobie y, Tal Eth, skradanie się i już czekam, aż założę. Tutaj mam już, y, tutaj mam już kryształowy miecz, może y, zrobię w nim cztery dziury, nie wiem, zobaczymy. Także tak by wygl- wyglądało to moje planowanie i według mnie planowanie jest mega, mega istotne, dlatego że jak nie zaplanujesz sobie rozwoju postaci, to będzie, on, to będzie ona byle jak, z-, byle jak zbudowana i byle jak się będzie grało i będziesz miał problemy na piekle, będziesz, jeżeli grasz na softcore, to będziesz ginął, będziesz się denerwował, będziesz yy, przeklinał, a, a jeżeli zaplanujesz sobie wszystko, że na koszmarze musisz mieć pewne itemy, żeby wejść na piekło, pewien poziom, czyli siedemdziesiąty tam przypuśćmy drugi czy piąty, jeżeli będziesz miał odpowiednie y, rezisty, no to, no to na Helu będzie się zdecydowanie odpowiedniego najemnika, no to będzie się na Helu zdecydowanie łatwiej grało i, i jest duża szansa, że przejdziesz bez problemu nawet na single player piekło, a jeżeli sobie nie zaplanujesz, no to mogą być problemy. No i tak, to by było na tyle w, drugi, w drugim odcinku z serii Poradnik dla początkujących, mówiący o planowaniu rozwoju. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to piszcie pod filmikiem. Będę odpowiadał na każde pytanie. Jeżeli chcecie na priwa ze mną się skontaktować, no to na, polecam Discorda albo fanpage na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie. A teraz już zapraszam Was do filmiku, w którym pokazuję dziesięć itemków, dzięki którym przeżyjesz piekło. Więc filmik zgodny z tematem, możesz się sporo dowiedzieć, jakie itemki mogą Ci się przydać na piekle. A teraz już żegnam się. Jeszcze chciałem oczywiście tylko prosić o subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, co mega wesprze rozwój. I żegnam się z Wami. Siemanko, cześć.